Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie pokażę, jak zrobić pytanie typu połącz parami. Więc tak, wchodzimy sobie w testy. Tutaj utworzę jakiś nowy test. Niech jego nazwa będzie połącz parami. Tutaj nic nie ustawiam, bo to nie o to chodzi. Wchodzę sobie w test. No i tworzę nowe pytanie. No i teraz tak. Właściwie to nie ma takiego typu pytania połącz parami, ale można do tego użyć takiego pytania ułóż w poprawnej kolejności. To jest przedostatnie w tej chwili pytanie. No to pokażę teraz, jak to zrobić. Czyli ułóż w poprawnej kolejności. Wymyślę sobie pytanie jakiekolwiek, tutaj to nie ma znaczenia, to chodzi o to, żeby pokazać. No i moje pytanie to jest, żeby ułożyć, jakby dopasować imiona męskie do żeńskich. Ja już tutaj sobie wklejam moje pytanie, tak, czyli chodzi o to, że Dominik to Dominika i tak dalej, Daniel to Daniela. Czyli po prostu wystarczy odpowiednio ułożyć pytanie, tak? Czyli zamiast połącz parami można tu sobie powiedzieć ułóż imiona żeńskie w takiej kolejności, aby odpowiadały imionom męskim. No i tutaj wymieniamy te wszystkie imiona. Tak? To jest pytanie typu ułóż w poprawnej kolejności. No dobra, zapisujemy, zobaczmy, jak to sobie działa. Czyli wchodzimy teraz tak jakby w widok publiczny, żeby zobaczyć, w jaki sposób uczeń to zobaczy. Wchodzimy sobie w test. Coś tu piszę, jakieś swoje imię. No i mamy ułóż imiona żeńskie w takiej kolejności, aby odpowiadały imionom męskim. Czyli najpierw mamy Dominik, czyli klikam najpierw na Dominika. Potem mamy Daniel, no to klikam Daniela. Sławek, Sławka, Mirek, Mirka. Oczywiście, gdybym się coś pomylił, to mogę oczywiście cofnąć tutaj jakieś imię, na przykład Sławka cofam i Mirka, prawda? I mogę z powrotem ułożyć po kolei, czyli Sławek, Mirek. Ale to tak na marginesie. Wyślij i zakończ. Ok, no tutaj akurat zapomniałem, żeby pokazał odpowiedzi, ale to nie szkodzi. Jak widać, wynik jest 100%, tak? I tak na marginesie, gdybym chciał, żeby było wiadomo, jakby te odpowiedzi były od razu pokazane, to tu jest taka opcja pokazuj odpowiedzi po skończonym teście. No to zróbmy szybko jeszcze próbę. Tutaj, tu.
Połącz parami. Piszę znowu Gdynianka, dalej, czyli tak Dominika, Daniela, Sławka, Mirka, wyślij i zakończ. No i tu jest dobrze. No więc w każdym razie nie ma takiego typu pytania połącz parami, ale można to zrobić. Jak wpadnę jeszcze na jakiś inny pomysł, jak coś innego tam zrobić, to też pokażę, bo da się różne rzeczy, że tak powiem, sprytnie załatwić w tym programie. No a to na tyle by było. Taka uwaga, w poprzednim filmie miałem bardzo słaby głos.